To założę się, że trafi do jakichś jebanych kompilacji rage'ów. Tudzież funny, funny moments. O kurwa! No wysiadł i chce się ze mną bić! Pojebało go! Co za kurwa bullshit! Pierdolone kurwa bullshit! Naprawdę, te burze są zrealizowane ładnie, ale chujowo w chuj! Kurwa, poprzednia burza tak ładnie, kurwa, fajnie szło. Ja rozumiem, że to ma być niby, kurwa, trudne, ale to jest po prostu bullshit. Pierdolony, kurwa, chuje bullshit. Jezus Maria, kurwa mać. Chujnia na max. Tamto kurwa znika, przewiało. Kurwa rozumiem, jakby to przewiało w inne miejsce. Nie kurwa, zniknęło pod pierdoloną teksturą, kurwa. Gra mi straciła fokus. Nie mogłem nigdzie jechać. Rozpierdolił mnie jakiś kurwa idiota. <sighs> Ja pierdolę. Nie wytrzymam, kurwa. Kurwa. Wypierdalać. O skurwesyn! <laughs> Co to kurwa miało być? Nie! Co masz mi do powiedzenia? Murzynie zajebany. I tyle kurwa! Tyle masz mi do powiedzenia! Wypierdalaj! Jak to mawiają? Leć, Adam, leć! Ui! No, co się stało? Czy wy widzicie, co się stało z moim autem? Kurwa, wąsy mi dorobiło. <laughs> Takie. <laughs> Kurwa. O, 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 o! Piękne. <laughs> Ale z dupy zrobione, nie wierzę w to po prostu. Submit to online gallery. Tak jest, kurwa. Share w pizdu. Więcej drewna, kurwa. Kurwa. <clears throat> Już przekraczam budżet praktycznie. To wytrzyma.
Zero kurwa skilla, a wszystko kurwa farci pierdolony skurwiel.
Spokojnie, ludzie, na pewno będzie chuj dupa palec.
Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?